Powiedzieć, ja tak sobie obserwuję, słucham, patrzę. Tak sobie myślę, wykazują już na początku taką postawę bliską mediatorom, dlatego że mediator to osoba, która uważnie słucha, która nie wchodzi w zdanie, która czeka cierpliwie na ten moment, kiedy będzie zapytana, więc ja trochę pytań postawię <laughs> i zobaczymy, co będzie. A nuż się uda. Słuchajcie, patrzę, że mam strasznie mało czasu, ale potraktuję tę moją część jako taki krótki bardzo wstęp do mediacji. Pani dyrektor rzeczywiście, jak powiedziała o takiej definicji, o tym pierwszym skojarzeniu swoim dotyczącym mediacji, powiedziała o tym, że mediację rozumie jako sposób na lepsze życie, to absolutnie się z tym zgadzam, dlatego że my, mediatorzy, naprawdę po pierwsze pomagamy, jeśli potrafimy to robić, rzecz jasna, pomagamy ludziom lepiej żyć, no bo jak rozwiążą konflikt pomiędzy sobą, to osiągają spokój, osiągają to coś, bo sami do tego dochodzą. A znowu my, mediatorzy, mogąc pomagać, wiedząc jak to robić i mając efekty, też osiągamy jakąś satysfakcję, ale równocześnie będąc przygotowanymi do tego, żeby to robić, nam też, mediatorom, z tymi kompetencjami, które mamy, lepiej się żyje. Więc niezależnie od tego, czy ja będę mediatorem, jak nauczę się tego robić, będzie mi lepiej. A dodatkowo mogę mieć fajną, ciekawą, dobrą umiejętność. Bardzo szybciutko bym chciała, wykorzystując każdą minutę, żebyście, no ochotnika, bo nie będę każdego wskazywać, powiedzcie o tych swoich skojarzeniach teraz, jeszcze raz, albo po raz pierwszy. Z czym ta mediacja się kojarzy? Pierwsze skojarzenie, hasło.
Rozmowa.
Rozmowa. Okej, co jeszcze? Jakie jeszcze skojarzenia?
Rozwiązanie konfliktu.
Okej, to już jako efekt, prawda? Mhm.
Negocjacja?
Negocjacje. Co
Porozumienie się.
jako efekt. Mhm. Co jeszcze?
Poznanie się nawzajem dwóch kultur, nie wiem.
Aha. Co jeszcze?
Dyskusja.
Mhm. Macie jeszcze jakieś skojarzenia? No a gdybym pociągnęła za język, To jak to jest? Jak wam się wydaje? Czy jest taki jeden sposób, a mówiąc bardziej precyzyjnie, jednolita procedura, którą dałoby się przyłożyć jako szablon do każdej sytuacji konfliktowej? Czy też może, w zależności od tego, czego konflikt dotyczy i kogo dotyczy, to tych sposobów jest wiele lub nawet nieskończenie wiele. Jak myślicie?
Raczej druga opcja. Każdy konflikt jest inny.
Tak myślisz? Mhm. A jakie macie wy jeszcze zdanie na ten temat? Można wyrazić swoją opinię.
Znaczy, porozumienie się to idzie w tą samą stronę z każdym problemem, czyli zaczyna się, rozmawia i próbuje się rozwiązać problem, ale oczywiście każdy problem jest rozwiązany w inny sposób. Inne tematy są używane.
To teraz odpowiedz mi na pytanie. Czy jest jeden sposób, innymi słowy jednolita procedura, czy jest ich wiele?
Procedura jest jedna, ale można użyć też, ale potem rozkłada się w wiele sposobów.
Nie rozumiem. Albo jeden, albo wiele. Jak to jest?
W sensie, że żeby problem rozwiązać, to zaczyna się najpierw rozmową i potem się wyciągają tematy, które tematy się zmieniają w zależności od problemu.
No tak, ale ja nie pytam o to, bo wiadomo, że tych tematów może być mnóstwo.
No tak.
No bo jeśli te konflikty dotyczą różnych rzeczy, no to tematyka będzie różna, ale ja pytam o sposób postępowania. Pytam o mediatora, a nie o tych ludzi. Czy mediator?
Ja myślę, że jest tylko jeden sposób.
Naprawdę? Ciekawe, jak myślicie? No dobrze.
Zapędziła ich pani w kozi róg.
Takie i takie i takie zdanie. Przyjmuję. Super. Słuchajcie, Jurek mówił jeszcze, wspomniał Arystotelesa, wspomniał Sokratesa, wspomniał Platona. I my rzeczywiście, kształcąc mediatorów, mówimy i myślimy o tych filozofach i rozpoczynamy w ogóle kształcenie od tego właśnie punktu, to znaczy po pierwsze uświadamiamy sobie, my, przyszli mediatorzy, uświadamiamy sobie, jakie bariery w nas tkwią, w jakich schematach tkwimy, bo przecież nawet komunikacyjnie się różnimy. Każdy z nas miał jakichś swoich rodziców, każdy z nas w związku z tym jakieś wychowanie przeszedł i przechodzi. I każdy z nas od małego do końca życia nabiera doświadczeń, jakichś, różnych. Każdy z nas ma jakieś, więc zapewne przynajmniej z tych trzech powodów różnimy się pomiędzy sobą. I też w jakich schematach w związku z tym tkwimy.
Więc rozpoczynamy drogę od mówienia, od myślenia, od rozumienia tego, o czym ci filozofowie nam mówili, czego nas uczyli, co przekazywali. Jak myślimy o Arystotelesie i o jego teorii środka, to dążymy do tego, żeby ukształtować taką postawę, taką osobę dojrzałą i kompetentną, przyszłego mediatora, która po pierwsze będzie